Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Forever, zapraszam was do kolejnego filmiku. Dziękuję, że kliknąłeś w ten film, jest mi bardzo miło. Mam nadzieję, że materiał Ci się spodoba, jeśli tak, to prosimy, żebyście zostawili łapeczkę w górę, subika i komentarz. A dzisiaj takich pięć rzeczy, o których y, chciałbym wiedzieć wcześniej, być może to by mi uratowało, może nie tyle, że życie, <laughs> ale zaoszczędziłbym na przykład y, sporo czasu, albo dowiadując się gdzieś od kogoś, albo widząc, jak ktoś z moich teammateów to robi, albo po prostu czytając gdzieś, czy oglądając właśnie jakiś filmik, taki właśnie jak ten. Mam nadzieję, że przede wszystkim te informacje Wam się przydadzą. A teraz lecimy właśnie do materiału i życzę miłego oglądania oczywiście.
Obczajcie stronkę C S G O skins kropka com, na której możesz otwierać skrzynki z C S A, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. C S G O Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro!
Dobra, zaczniemy może od pierwszej rzeczy i tutaj zajmiemy się pistoletówkami, ponieważ w pistoletówkach, jak mamy teraz w C S dwa M R dwanaście, to pistoletówki są mega ważne. Wygracie dwie pistoletówki, prawdopodobnie wygracie mecz. Kiedy wygracie po Terro i potem jeszcze po C T, albo po C T, albo potem po Terro. No to macie mecz prawdopodobnie już w, w kieszeni. I nie obraźcie się, ale większość z nas, z was tutaj, którzy oglądają mnie, jest do dupy i zasysa kiełbasę, kiedy yy, chcecie trakować yy, ten, trakować głowę, czyli po prostu śledzić. Tracking z yy, takiej terminologii yy, C S-owej. Tracking właśnie oznacza, że podczas ruchu, kiedy macie pistolet, pistoletówkę, a na pistolach no to większość rusza się, wiecie, A D, A D, albo po prostu jako Glock lecą, wiecie, na was plus W, no to chcecie ten celownik mieć, mieć na głowie. I wówczas, wiecie, wtedy no strasznie ciężko się, taki, wiecie, taki pojedynek, wiesz, wiecie, strasznie ciężko wygrać. Ale możecie robić w ten sposób, że jeśli gościu będzie, wiecie, leciał prawo, lewo, prawo, lewo, to ten celownik możecie mieć, wiecie, możecie mieć w miejscu i kiedy będzie przebiegał, o, dostajecie właśnie takiego tapa. No powiem wam, że bot jeden forever zero, <laughs> ale zasada polega na tym, że kiedy będziecie biec, przynajmniej kiedy przeciwnik będzie biegł, wy macie celownik w miejscu. Kiedy on przebiegnie wam ten celownik, przeleci przed tą głową przed celownikiem, no to wtedy dajcie, wiecie, lewy przycisk myszy. No bo bot jak bot, znaczy przeciwnik jak, jak przeciwnik będzie, wiecie, starał się robić coś takiego, robić A D A D. Wtedy, kiedy on podejdzie wam pod celownik, wy naciskacie lewy i będzie to o wiele łatwiejszy frag, niżeli tak, wie, takie wiecie, śledzenie celownikiem głowy tego przeciwnika. Są różne, wiecie, są różne sytuacje w pistoletówkach, ale no to jest taka najbardziej popularna, najbardziej taka ogólna, casualowa, casualowy taki duel pistoletowy, gdzie robicie A D A D, strzelacie się i tyle. Moi drodzy, kolejna zasada jest to jakby zasada taka kątowa. Jest to kolejna rzecz, o której myślę, że część graczy wie, ale nie wiem, czy wiecie, że są takie właśnie rzeczy jak pikowanie, pra-, prawy pik albo lewy pik. Prawy pik jest bardziej O P, ponieważ kamera, to co my widzimy, to co ja widzę, widzę tutaj, mój view model, to wszystko je, dochodzi jakby z prawego oka, a nie z lewego. Dlatego prawy pik jest o tyle bezpieczny, że przy pikując z prawej strony, prawym ramieniem, wychyl-, pokazujecie najpierw jedną trzecią waszego ciała, gdzie pozostałe dwie trzecie, czyli właśnie od nosa, czy tam od lewego oka, tutaj to wszystko, to są dwie trzecie ciała i, to pod, i widzicie to dopiero później. Kiedy ja chcę na przykład pikować takiego y, jegomościa, który stoi tutaj, no to on w tym momencie nie widzi mojego ciała. Jedyne, co może zobaczyć, to mój cień. Więc ja go tutaj widzę i mogę, mogę go skanować, a on nie będzie mnie w ogóle widział. Miałem takie właśnie sytuacje, tak samo e, tutaj, że staram się, wiecie, e, pikować i tak dalej. Tutaj okazuje się, że jest, wiecie, że jest tam gościu, jest wcelowany, jest na kontrolu, ja go widzę, zabijam go szybciej, a potem widzę na czacie coś takiego jak ha, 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 ha. I to ja wtedy się pytam go, o co chodzi. On, bo widziałeś mnie, widziałeś mnie wcześniej, jak możesz mnie widzieć? No mogę cię właśnie, ziomek, widzieć z, tak, z takiej przyczyny, że no moja kamera jakby zaczyna widzieć cię więcej, a czyli zaczyna widzieć cię szybciej niż jakby twoja kamera, czyli moje prawe oko zobaczy go szybciej niż on zobaczy, czy niż jego prawe oko zobaczy mnie. O to chodzi. Jak trzymacie właśnie kąt tutaj, jesteście na sandwichu i C T może się domyślać, że tutaj jesteście, no to dostaniecie takiego prefire'a, że można się naprawdę obsrać. No bo wy trzymacie lewą stroną y, ciała, a prawa jest schowana. Tak samo jak jesteście tutaj, no to jak pikujecie na przykład spod schodów gościa, który stoi tu, no to on ma przewagę, ponieważ on zobaczy was szybciej, celownik troszkę dalej od schodów, żeby na przykład jeśli pikujecie, swingujecie na pełny, no to on ma na przykład, wiecie, czas, żeby zrobić taki, wiecie, jakąś taką mikrokorektę i was skasować. Natomiast jeśli będziecie wy chcieli pikować, nawet tak zbejtować czy coś, czy coś tego typu, no to on was skasuje w tej sytuacji. Tak samo jak tutaj, kiedy jesteście, wiecie, pod, gdzieś tam pod konem, pod schodami, to schody zobaczy was szybciej niż w jego, bo Tero, którzy tutaj pikują, zobaczcie, że oni będą pikowali lewą stroną ciała, a nie prawą. Kolejna rzecz, myślę, że wam się przyda, ponieważ część graczy lubi stać po prostu na tyłku w miejscu jak kołek. Jeśli wasi teammateci, którzy grają mida, no wypierdzielają się w sekundę, no to wy jako A-player, no raczej nie ma sensu, żebyście sobie cofali tutaj i grali powiedzmy pod retake, bo równie dobrze jeśli B, B ktoś padnie, to już jest w ogóle w dupie po rundzie, ale na przykład jeśli B żyje i zagracie defensywnie, no to powiedzmy trzy na pięć, no takiego, takiego czegoś raczej nie da się odbić, po prostu save, save'ujecie. Ale jeśli macie oleju w głowie trochę, a wierzę, że tak jest, bo moi widzowie są bardzo inteligentnymi istotami, to <clears throat> możecie po prostu zająć sobie na przykład A-maina. Jeśli na przykład jest tak, że leci call po terrorze, dobra, lecimy donatem do A, nie, na fullu. No to trzech, czterech się wpierdziela powiedzmy donatem, a wy możecie zrobić takiego zonka, że słyszycie, że ktoś tam nadbiega i możecie go spikować, nie? Załóżmy, że tutaj, że to biegnie na, na was terro, kasujecie go i na przykład tam wyleciała bomba. No bo kiedy wyszła trójka na mida, no to pojawiły się na radarze trzy znaki zapytania, ale dalej nie było info o pace. Była taka runda, przykład właśnie, że to, to samo zdarzyło się w jednym z moich meczów. Trzech wyjechało do mida, weszło do Donata i tutaj dwóch szło, to był fart, dwóch szło jeden przy drugim. Dostali dwa heady, smoke jeszcze tam był, ponieważ rzucam sobie takiego smoka, wiecie, z prawego, że jest smoke, ja, ja tego smoka sobie przebijam. No i zabiłem pakę i drugiego typa. I mieliśmy trzy na trzy. I tą rundę wygraliśmy właśnie przez to, że udało się skrócić tego A-maina. Myślę, że gdybym został w B S-ie, to Donat z A-mainem by mnie dojechali. Na przykład bym się krył za B S-a, no to z maina prawdopodobnie poleciałby jakiś palak za B S i byłoby po rundzie. Moi drodzy, kolejna rzecz, która mnie dosłownie rozpierdziela na łopatki i myślę, że to część graczy powinna już wiedzieć na pewno dawno. No na dziesiątych levelach wiadomo, że jak ktoś ma powiedzmy pierwszego, pierwszego respa, jest info. Pierwsza trójka zajmuje cave'a, druga powiedzmy tam jeden smokuje i wchodzą we dwójkę od rampy, nie? Taki powiedzmy jest call. Ktoś tam daje na przykład smoka albo takiego heaven, albo y, tego insta y, tutaj stąd powiedzmy, nie? Jest tam smoke heaven i tyle. No, okazuje się, że co? A i przepraszam, bo to tyczy się właśnie e, zmiany ról, że jeśli na przykład widzicie, że macie pierwszego respa, to waszą rolą nie jest rzucanie utila. Waszą rolą jest po prostu wpierdzielić się jak dzik w szyszki do tego cave'a. A nieraz widzę takich graczy, e, niestety głównie randomów. Albo może na szczęście randomów, ponieważ jeśli gram właśnie z ludźmi, z widzami, no to widz myśli i widz po prostu zapierdziela do tego cave'a i tyle. Ale na przykład jakiś random ma pierwszego respa Leci tutaj, nie? I on zadowolony stoi, czeka na drugiego smoka. Dobra, to ja zasmokuję sobie tam y, wam donat i longa, nie? A okazuje się, że to był okropny błąd, ponieważ y, pierwszy resp prawdopodobnie spotka się z C T-kiem gdzieś w tym miejscu. Natomiast jeśli drugi resp wejdzie, to C T może być tutaj, albo może być już tutaj, wiecie, wychylony. Że kiedy będzie drugi resp na przykład chciał wjechać, no to C T już będzie tutaj, będzie pod tym kątem. A pierwszy resp to po prostu musi patrzeć tylko w tą stronę, ponieważ C T no nie ma takiego, nie ma tyle czasu, nie ma takiego respa. Nawet naj, najlepszy resp do cave'a będzie prawdopodobnie gdzieś w tym obrębie. Tutaj na pewno nie dojdzie. Ale jeśli ludzie z pierwszym i drugim respem zatrzymają się gdzieś, jeden tutaj, drugi tutaj, a drugi, trzeci resp będzie musiał wbiegać do cave'a, to to już w ogóle nie ma sensu. No już taki smoki myślę, że <clears throat> każdy raczej zna. Jest tego od cholery. Zasmokować shorta, zasmokować longa to nie jest yy, nie wiadomo jaka, jaka sztuka. Kiedy macie na przykład respa na cokolwiek, no to staracie się to wykorzystać. Jeśli przykładowo nie macie respa, no to wtedy waszą rolą jest nie raszowanie, nie zajmowanie pozycji, tylko na przykład zasmokowanie albo supportowanie, jeśli na przykład ktoś, ktoś chce gdzieś wybiec. Jeśli macie na przykład trze- trzeciego czy czwartego respa, no to możecie nawet takiego, wiecie, yy, flesza rzucić do, do cave'a, że jeśli C T będzie chciał, wiecie, zajmować to, no to dostanie takie mleko i gościu z pierwszym respem będzie mógł go kasować, nie? I wtedy gościu, który tego flesza rzucił, może podbiec, może poskanować, może ewentualnie zes- tam spalić ninja i tym podobne. Musicie wiedzieć, jaką rolę macie w danej rundzie. No nie jest tak, że gracie supporta cały mecz, czy tam gracie snajperem cały mecz, znaczy snajperem gracie A W P cały mecz. Czy robicie, wchodzicie na entry co, co rundę. Nie no, te, te role trzeba zmieniać w zależności od sytuacji. O jednej rzeczy też mus-, musicie, moi drodzy, e, pamiętać, e, żeby być nieprzewidywalnym. Załóżmy, że ktoś gra e, cave i w tym cave'ie jest, moi drodzy, kasowany co rundę. Wtedy trzeba coś zmienić. Albo wtedy cave'a odpuszczacie i gracie inaczej, albo gracie powiedzmy trzech B, gdzie jeden powiedzmy ten, załóżmy, że ten, który grał cave'a, bejtuje komuś, a ktoś stoi na przykład tutaj. Albo tutaj. To, tutaj to jest taki, wiecie, taki e, mega, mega chamski e, kąt. Albo nawet tu. Kiedy wchodzicie tutaj, tego kąta nikt się nie spodziewa, więc możecie nawet tak sobie pobejtować, żeby coś zmienić. E, drugi scenariusz. Jeśli macie przeciwnika, który dosłownie zajebiście gra cave'a, nie jesteście w stanie go wykurzyć i wiecie, że tego cave'a gra agresywnie co rundę, No to wbier-, wpierdzielacie się po prostu yy, rampą. Pieprzacie się rampą plus W na gościa, który prawdopodobnie gra longa. Ostatni ziomek yy, może rzucić na przykład smoka na cave'a i wtedy ten cave jest kompletnie useless, jest wyłączony. Równie dobrze, jeśli na przykład ktoś yy, skraca yy, A-maina co rundę. Porobić coś na bombsite B, zająć mida i skutecznie, także możecie wejść sobie do, do reda, a na tego z A sobie poczekać. Bardzo dużo killi zrobiłem tutaj właśnie, jak czekałem na typów, którzy to A lubili skracać, skracali raz, drugi, trzeci. Nie wiem, ludzie po prostu nie uczą się na, na błędach, nie wyciągają wniosków. Kasuję takiego typa nawet jednym tapem. Moi są na midzie, zajmują już donat. Leci jakiś tam z dupy smok na C T. I lepiej plantować, moi drodzy, tutaj, ponieważ jeśli C T będzie chciał na przykład przyjść tutaj, jest paka, to on od razu będzie mógł się, wiecie, tapnie tapę, yy, tapnie pakę <laughs> i będzie mógł się wcelować w donat. Tutaj natomiast, żeby yy, tapnąć pakę, on, wiecie, wyjdzie z tej strony, zobaczy, że paki tutaj nie ma, on tapnie bombę plecami do donata, więc wtedy w tym momencie będzie może, można na przykład na niego yy, spikować. No ale właśnie to jest to, o czym mówię, że jeśli coś nie wychodzi, to warto to, moi drodzy, yy, zmienić. Jeśli na midzie też we dwójkę ludzie padają, no to niech we dwójkę zagrają sobie od donata, na przykład rzucą sobie, rzucą sobie yy, util i spierdzielą szybko do tego, do donata, może nawet rzucić takiego, wiecie, takiego fleszyka, żeby Tero tego flesza yy, dostało, żeby ich troszkę, wiecie, zahamować, żeby nie wyszli na tego, na tego mida. Jeśli ktoś gra w donacie, no to wiecie, ewentualnie może zostać jeden donat, jeden gdzieś tam red room, nie? Coś po prostu pozmieniać, bo jeśli będziecie robili w kółko ciągle to samo, przeciwnik to wykorzysta i będzie was po prostu jechał jak, jak szmaty. Moi drodzy, ostatnia rzecz, o której może nie, niewiele z was wie. No, wiecie, co to jest counter-strafe, nie? Czyli biegniecie, naciskacie yy, klawisz przeciwny do ruchu, w jakim się poruszacie. D, no to naciskacie A, A, naciskacie D. Ale so, są niektóre błędy i ja to widzę i czasami pytają się, dlaczego na przykład tu full auto nie siadło, dlaczego pierwsza pestka nie siadła. Bo ktoś za dobrze chciał counter-strafe'ować. Forever, co to znaczy dobrze counter za dobrze counter-strafe'ować? Nie da się counter-strafe'ować za dobrze. Otóż da się, bo jeśli na przykład biegniecie D i trzymacie A, to zobaczcie, że jest ten ruch taki dodatkowy przy cofaniu, że jeśli robicie tak, counter-strafe, no to lekko się cofacie, nie? Tak samo tutaj. Bo to nie jest tak widoczne, ale chcę wam pokazać, o, o co chodzi. Jeśli na przykład robicie taki, znaczy perfekcyjny counter-strafe, czy perfekcyjny, no ja tego też nie robię perfekcyjnie, ale no blisko ideału jest wtedy, kiedy te pociski są celne, ale jeśli na przykład chcecie tam podryfować, no to jest zupełnie wtedy inaczej, nie?
Jeśli nacis- naciśniecie ten przycisk właśnie do Counter Strafe'a za mocno, to zobaczcie, że te pociski, mimo że celownik jest powiedzmy na typie, to to wszystko w ogóle zupełnie gdzie, gdzie indziej tam e, poleci. Więc jeśli counter-strafe'ujecie, to tapujecie tak mocno, żeby postać się ruszyła, ale żeby nie dała takiego, wiecie, takiego lekkiego ruchu w drugą stronę. Jeśli tapniecie za, za, za lekko, no to po prostu prześlizgniecie się jak taki właśnie ruch, ten taneczny taki. Po prostu musicie dobrze counter-strafe'ować, a nie tak sobie prze-, przedryfować trochę do tyłu, bo wtedy te pociski nie będą właśnie celne. Także to jest chyba ostatnia rzecz, jakiej yy, chciałem wam powiedzieć. Sprawdźcie, czy, czy tak robicie, czy robicie, no można powiedzieć, że blisko ideału tego counter-strafe'a, czy zdarza wam się jednak nacisnąć albo A, albo D za mocno i wtedy dajecie lekki tam jakiegoś pół kroczku w prawo albo w lewo, no i wtedy te full auto albo nawet ten tap nie, nie siądzie tam, gdzie powiedzmy powinien siąść. Także mam nadzieję, że materiał wam się przydał i spodobał. Sorki, że gadam przez nos, ale dalej się jeszcze leczę. Szybko wrócę do zdrowia, mam nadzieję. Jeśli ktoś jest tam jeszcze chory, przeziębiony, to zdrówka. Trzymajcie się, z mojej strony tyle. Wszystkiego wam dobrego życzę. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Łapeczka w górę i na razie.